Witamy na kanale MAPET Tuning airride-system. Dzisiaj zestawik PRO VIP, czyli czterema zaworami, czyli sterujemy każdą poduszką niezależnie. Okucia z poduszkami, tak jak w każdym zestawie pod dane auto dedykowane. Cztery zawory sprawdzonego metalworka. I co nam dają te cztery zawory? Cztery zawory nie tylko nam dają taką możliwość, jak tu widać na pilocie sterującym, czyli możemy sterować całym autem, całą osią przód, całą osią tył lub poszczególnym skrajnym kołem lub też na boki. Ale tutaj nie chodzi o to, żeby robić bajer czy tam jakiś show na zlotach, aczkolwiek można pochylać auto w wielu kierunkach, natomiast głównym aspektem jest tutaj, iż mamy każdą poduszkę niezależnie odciętą na danej osi, więc nie ma już żadnych przepływów powietrza pomiędzy poduszkami. Jest najstabilniejsza jazda na tych zestawach z czterema zaworami, czy tam ogólnie z tymi, które jest każda poduszka odcięta niezależnie. Więc jeśli ktoś chce bardzo szybko jeździć w łukach, po torze, czy czasem pojeździć autem dynamicznie i ma ciężkie auto, szybkie auto, no to zalecamy zestaw właśnie taki, gdzie odcięte są te sterowania i każdy jest niezależnie z powietrzem napełniany. Dobra, dwa duale, manometry, czyli jak widać dwie wskazówki w każdym manometrze, przez co mamy dwa manometry, a cztery wskazania. Czujnik ciśnienia, przekaźnik do kompresora, standardowo jak w każdym zestawie z Viaira, kompresor 380 viairowski, zbiornik 15 z obejmami w komplecie. No i troszkę złączek, tak? 7 trójników do porozdzielania wszystkiego, do podłączenia czujnika ciśnienia, do podłączenia manometrów i tak dalej. Złączki do okuć, złączki do zaworów, po dwie złączki na zawór plus po korku na zawór, złączki do butli, tu jest wejście z odwadniaczem, wyjścia na zawory, które później właśnie trzeba trójniczkiem rozdzielić, bo są dwa wyjścia na zawory i dzielimy trójniczkiem, żeby nam do czterech starczyło. Bezprzewodowe sterowanie z dwoma pilotami. Sterujemy tutaj tylko czterema przyciskami, czyli oś, przód, przód, tył, góra, dół. No i pilot, który pokazywałem, dziewięcioprzyciskowy. I to chyba by było na tyle. Dzięki.